Siema, siema, witam was na stronie casehug kropka com, link do strony w opisie, z kodzikiem SNAJPER macie jednego dolara na start oraz plus dwadzieścia procent do depozytu, więc przykładowo wpłacając, e, dwadzieścia pięć dolarów macie pięć dolarów za darmo. Przypominam o możliwości wpłaty wizą, skinami, PayPalem, Bitcoinem, Blikiem, Trustly oraz Skrillem oraz wieloma innymi metodami. Przypominam również o rozdaniach na stronie, które macie w tym momencie na ekranie. Wpłata minimum dwa dziewięćdziesiąt pięć, y, minimum dwa dolary. Wtedy macie szansę na wydropienie Mecha Industries, Desert Eagle oraz za wpłatę dwa dziewięćdziesiąt pięć macie trzy skiny Print Streama, Desert Eagle, A W P Neo Noir oraz A W P, y, oraz A K Asiimov. Oraz macie tutaj również kosę za wpłatę trzy osiemdziesiąt sześć dolara. Przypominam i apeluję, że tylko i wyłącznie z kodem SNAJPER takie bonusy. Przypominam, że macie darmowe skrzyneczki za każdy wbity poziom. Ja na przykład już mam sto dwudziesty poziom, więc mogę otwierać każdą z tych skrzynek raz na dwadzieścia cztery godziny. Więc jeśli wy będziecie wbijać taki poziom, no to macie praktycznie darmową kosę za darmo codziennie. Przypominam również, że tutaj macie nagrody za poziom w tym oto miejscu. Jak sobie odbieracie codziennie, no to potem za sto dziewiętnasty poziom już macie siedemdziesiąt jeden tysięcy dolarów. Przypominam, że strona jest dla osób pełnoletnich, żebyście nie wpłacali tutaj swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda. A my w dzisiejszym odcinku mamy budżet sto czterdzieści tysięcy, ale raczej go całego nie wykorzystamy i po prostu, e, zrobimy sobie bitewki, bitewki, ale na trybie shared, na trybie shared, którego jeszcze ani razu nie testowaliśmy na stronie, więc zobaczymy, czy tryb shared oddaje, czy niekoniecznie. No, bo to jednak jest ciekawe. sto trzydzieści trzy tysiące bitwa, no i tak na niej nie stracimy, więc nawet możemy dorzucić tego Howla, e, jednego i jeszcze jednego, e, Isamu. No i nas stać tryb share i sprowa-, spróbujmy zobaczyć, co się stanie w tej bitwie. Bitwa za sto czterdzieści tysięcy złotych, czterdzieści dwie skrzynki na szali. Zobaczymy, co nam tutaj powypada. Nieważne, co wypadnie, tak czy tak będzie dobrze, no bo i tak dzielimy się całym zyskiem. Na razie wypada wspaniale, wypada pięknie, więc jestem zadowolony. Zobaczymy, jak pociągnie się ta bitwa do końca. Zobaczymy, czy wyjdziemy na plus, czy wyjdziemy na minus. Jeśli wyjdziemy na minus, to ewentualnie na bardzo mały minus. Przy okazji i tak nam się zbierają diamenty na stronie, więc bardzo, bardzo spoko. Mamy już łącznie tutaj sto tysięcy, a nawet nie otworzyliśmy za tyle skrzynek, więc spoko. Żeby wyjść na plus, e, to musielibyśmy generalnie z tej całej bitwy zdobyć... E, cz-, nie, nie czterysta. E, dwieście osiemdziesiąt, pięćset czterdzieści tysięcy dolarów.
Szansa na to jest, ale nie jakaś duża pewnie. Żebyśmy wyszli na zero. A jakby było już więcej niż pięćset czterdzieści tysięcy z całej bitwy, no to wiadomo, że jesteśmy na plus, tak? Na razie połowa, połowa skrzynek nawet nie minęła, a dropi bardzo dobrze, bo każdy ma potem minimum trzydzieści, dwadzieścia czy nawet więcej tysięcy. I zapowiada się bardzo dobrze. Jeśli wyszlibyśmy na plus, to na pewno na bardzo mały plus, ale wyszlibyśmy dalej na plus. Wiadomo, że jeszcze dostajemy do tego punkty, więc te punkty nam dodatkowo wzmacniają to jakby całe przedsięwzięcie. Nie wiem w sumie ile dostaliśmy punktów za tą bitwę. Yy, no ale chyba koło, koło, koło ośmiu milionów. Coś takiego. Kolejny Royal. Ten Royale wpadają dla mnie, więc ja bym standarda ogólnie wygrał, ale dzisiaj testujemy tryb share. Także zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Okej, kolejny Royal wpada, bardzo ładnie. Bitwa za sto czterdzieści koła. No, jakbyśmy stracili na niej tylko z dwadzieścia tysięcy, to i tak by było dobrze, tak naprawdę, nie? Bo sto dwadzieścia tysięcy to się da na luzie odkuć w jednej bitewce. Nawet jakiejś niedrogiej. Więc spoko. Zobaczymy, zobaczymy. Dwa Royale wpadają, spoko. Okej. Kolejny Royal. Pięknie. Też bardzo ładny dropik. Tutaj już słabiutko. Tutaj jest spoko, bo to prawie na zero wychodzi. Tutaj mi zabrało. Dobra, ale zaraz i tak się zaczynają te takie bardziej skrzynki riski. Te riski mogą dać dużo royali fajnych. No dobra. No bo, bot poker musi coś dropić, bo bot poker na razie tak średnio dropi i, i na razie slipa. O, to bardzo ładnie dało teraz. Zobaczymy. No, lorka wpadła. Ładnie. Dobra, na pewno będzie ponad sto tysięcy już z tej batli. Zobaczymy, co tu się wydarzy do końca. Zostało jeszcze osiem skrzynek. Więc szansa jakaś tam jest, że jeszcze nas odkuje mocno. Gungnir tu może wypaść. Lorka dwa razy, spoko.
Dobra, każdy już ma sto koła. Kolejny Royal wypada. No, na pewno ponad sto koła każdy z nas ma, co nie? Zobaczymy, na ile tutaj się podzielimy. Myślę, że te sto dwadzieścia to jest to minimum chyba, które każdy będzie miał. No i teraz ten riski może jeszcze mocno podbić, jak wypadnie kilka royali. Dobra, Boti samo dostał royala. White Lotus, no nie najlepiej. Ile tu mamy? dwieście, trzysta. Tu mamy trzysta, czterysta, pięćset, pięćset dwadzieścia. Ty, to my... Jak dobrze liczę, to my mamy już, jesteśmy na plus tej bitwy, co? Coś mi się nie zgadza. A nie, bo ja muszę mieć pięćset, pięćset czterdzieści muszę mieć, dobra. No, to teraz chyba już mamy to. Tak mi się wydaje. Kolejny Royal wypada. Chyba jesteśmy na plus. Chyba jesteśmy na plus z tej bitwy. Chyba jesteśmy na plus, a dodatkowo mamy punkty. Więc chyba jest dobrze. Okej, i co? sto pięćdziesiąt jeden. jedenaście tysięcy na plus. Bardzo ładnie, bardzo ładny profit. Bardzo ładny profit, bardzo mi się to podobało. Ale żeby nie było, że przetestowaliśmy tylko jedną bitwę, to jeszcze za tę końcówkę zrobimy, czyli za pięćdziesiąt jeden tysięcy. E, zrobimy sobie też bitewkę. Tą końcówkę po prostu. cztery, cztery. A, już mamy ten. Dobra, to trzy, trzy. Do tego trzy, trzy. No i jeden taki. Dobra, okej, okej. Czterech graczy, tryb share. Sprawdźmy, sprawdźmy, czy nam to odda. piętnaście skrzynek. Ile dostaliśmy punktów? pięć milionów. No to na pewno za tamtą bitwę dostaliśmy koło dziesięciu. Dobra, no i zobaczymy, czy te tańsze bitwy też oddają, jak jest mniej skrzynek. Ale myślę, że raczej wyjdziemy też na lekki plus albo lekki minus tak naprawdę, nie? Na trybie shared jest trudno stracić jakoś bardzo dużo. Ewentualnie w procentowych skrzynkach to jest taki większy risky moment. Mm, no dobra. Okej, lorka. No musimy mieć łącznie dwieście koła, nie? Łącznie dwieście koła to nie jest jakoś dużo, jak na te skrzynki. Aczkolwiek jak na tą ilość skrzynek to dosyć mało, nie? No dobra, kolejna lorka dla mnie, tylko fajnie, gdyby reszta osób też coś dropiła, reszta botów. Dobra, jest lorka. Drogie rękawiczki dla kaczki. Dobra, tu spoko wypadło. Tu słabo.
No, możemy być na minus, możemy być na minus tak naprawdę, bo zostały cztery skrzynki, a tu jeszcze nie każdy ma po w ogóle dwadzieścia koła. Ja nawet nie wyszedłem jeszcze solo plus. Okej, to dużo podbiło. Już jesteśmy we dwójkę, co mają po pięćdziesiąt koła, znaczy ja mam prawie pięćdziesiąt. Okej, już na pewno mam ponad pięćdziesiąt. No dobra, i trzy skrzynki zostaną. No, to nie jest drogie. Trzy skrzynki zostaną, no tutaj o, o, ziomeczki by musiały coś dostać, nie? Bo na razie to zapowiada się, że będziemy na dwadzieścia koła stratni, nie? No i chyba tak się to skończy, że będziemy dwadzieścia koła stratni jakoś, mniej więcej. Ostatnia skrzynka. No, coś dosypali, ale jest nie najlepiej. Jest, jest te sześć, osiem tysięcy na minus. No ale tak czy tak mamy te punkty. No jest, jest lekka strata, tak jest z pięć tysięcy. Ale i tak wyszło spoko, i tak wyszło spoko. Także co, ja się z wami żegnam, dzięki za film, trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego, widzimy się w następnym filmie. Pamiętajcie, kodzik SNAJPER na stronie CaseHug, różne giveawaye, rozdania. Jak wpłacacie, to automatycznie skinek trafia do waszego ekwipunku na stronie, więc sobie możecie go od razu wypłacić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie!